Zakończyła się budowa nowego odcinka ulicy Karnowskiego w Wejherowie, łączącego ulicę Budowlanych z Przemysłową i drogą wojewódzką.
Na to wydarzenie czekało wielu mieszkańców Wejherowa i okolic. Przecięcie wstęgi oznacza, że inwestycja została oficjalnie otwarta.
Trasa Kaszubska zmieniła w dużej mierze, szczególnie latem, kierunek przejazdu z południa na północ. Trzeba było poszukać jakąś alternatywę, czyli nowe połączenie. I właśnie to połączenie ulicy Strzeleckiej poprzez y, las, który, tę drogę, która idzie aż do ulicy Sucharskiego, a następnie do drogi krajowej numer sześć i ten odcinek, który łączy się potem następnie z ulicą Ofiar Piaśnicy, daje możliwość takiego połączenia i cieszymy się, że zostało ono zrealizowane.
W otwarciu odcinka ulicy Karnowskiego w Wejherowie wzięli dziś udział lokalni samorządowcy, mieszkańcy oraz marszałek województwa pomorskiego i wojewoda pomorska.
Przez te no właściwie dziesięć lat udało się zrealizować całe to połączenie. Ten odcinek był strategiczny, on był bardzo trudny, bardzo długo się do niego przygotowywaliśmy. Również dlatego, że częścią tego całego zadania była przebudowa ulicy Budowlanych. Został zmieniony potok Pętkowicki, jej, jego przebieg, ponieważ no, kolidował z tą drogą, więc tutaj działo się wiele rzeczy i naprawdę wierzcie mi, że dzisiaj to jest bardzo szczęśliwy dzień dla mnie, że tę inwestycję udało się zakończyć i już mamy całe połączenie.
To jest niezwykle ważna arteria komunikacyjna, która poprawia dostępność do bardzo ważnego miasta, jakim jest Wejherowo, zwłaszcza w kontekście planowanej w Polsce transformacji energetycznej, także dostępu do, do szpitala i od tej, od tej strony. Została wykonana taka mała, bym powiedział, obwodnica. To był bardzo duży wysiłek finansowy i, i trzeba go z całą pewnością docenić, a jakość tego wykonania widać jest na bardzo dobrym poziomie.
Standard staraliśmy się wszędzie zrobić jak najlepszy, czyli są chodniki, są ścieżki rowerowe, jest oświetlenie, tak jak to powinno być, żeby każdy czuł się tu dobrze.
Cała inwestycja kosztowała ponad siedemdziesiąt cztery miliony złotych, z czego trzydzieści dwa miliony to środki zewnętrzne. Koszt budowy odcinka, który dziś został oddany do użytku, to dwadzieścia osiem milionów złotych, dwadzieścia cztery miliony to środki zewnętrzne.